Hospicjum w przychodni lekarskiej przy ulicy Hallera w Starogardzie Gdańskim funkcjonuje już od dwutysięcznego roku. Swoim działaniem obejmuje oczywiście samo miasto, jak i tereny przyległe w promieniu czterdziestu kilometrów od Starogardu.
Domowe hospicjum y, polega na tym, że zarówno lekarze, jak i pielęgniarki hospicyjne świadczą usługi w domu chorego, albo inaczej przy łóżku chorego. Hospicjum nasze to nie tylko hospicjum dla dorosłych, ale także dla dzieci.
I to zarówno dla dzieci chorych, wymagających opieki, jak i dla dzieci zdrowych, które po niedawnej stracie obu lub jednego z rodziców wymagają opieki psychologicznej lub po prostu towarzystwa, miłego słowa czy uśmiechu. Jednak w tym szczególnym czasie wszystkie dzieci oczekują niespodzianek również szczególnych.
Między innymi dotarła również do nas y, pani przedstawiciel firmy Polpharma, y, która postanowiła y, dla tych dzieci zrobić coś szczególnego. Coś więcej jak może Święty Mikołaj.
O szczegóły poprosiliśmy więc koordynatora projektu Mikołaj dla hospicjum.
Wybraliśmy rodziny, w których znajdują się dzieci, które są pod opieką hospicjum domowego w Starogardzie Gdańskim. Zebraliśmy kilku wolontariuszy, wszystkich pracowników, wszyscy są pracownikami Polpharmy. Podzieliliśmy się na dwie grupy. Teraz wsiadamy do samochodów i każdy z nas ma swoją trasę, będzie jeździł, odwiedzał te dzieci w domach. Prezenty będą oczywiście dla tych dzieci, jak również ich rodzeństwa, ale również paczki takie żywnościowe dla rodzin na święta, żeby, żeby te święta były w milszej atmosferze.
Chcemy im troszeczkę dać radości, szczęścia, światełka, żeby poczuły, poczuły te święta, magię tych świąt. Za chwilę Mikołajki, myślę, że z tych prezencików, które dostaną, na pewno się ucieszą i trochę będzie im chociaż przyjemniej.
I tak w przeddzień Świętego Mikołaja po południu dwie ekipy wolontariuszy ruszyły w teren do dzieci z dużym optymizmem.
Mamy nadzieję, że w domach i, i wśród tych dzieciaczków spotkamy również i radość, a jeżeli nie, to tej radości im troszeczkę przekażemy. Otworzymy nasze serca, sprawimy im dużo zabawy. Cieszymy się same na, na akcję, cieszymy się, że, że już tutaj przechodnie zwracają na nas uwagę, już jest dużo radości.
Wolontariusze odwiedzili siedem rodzin i wszędzie sprawili zaskoczonym dzieciom olbrzymią niespodziankę, a atmosfera,
Chwała na wysokości, a pokój.
mimo początku grudnia, stała się typowo świąteczna. Tylko czy potrzebne jest aż takie zaangażowanie pracowników Polpharmy?
To chodzi o to, żeby pracownicy Polpharmy również zaangażowali się w tą pomoc. Tak jak hasło głosi, ludzie pomagają ludziom. Nie chodzi o czystą gotówkę, o, o jałmużnę dla kogoś, tylko o całą akcję, żeby dać dzieciom radość też tymi przebraniami, tym Mikołajem, tym aniołkiem i, i całą, całą tą otoczką.
Bo to nie pieniądze, tylko właśnie ludzie pomagają ludziom.
Przybieżeli do Betlejem pasterze.